Cześć, nazywam się Bartek Błaszczyński. Zapraszam Was wszystkich do grania w Śląski Gothic, który właśnie w tej gotyckiej piwnicy dla Was nagrywamy. Gram najemnika, gram guru i gram dziwnego NPC-a spotkanego na targu.
Gryfnie. Nŏprzōd musisz spokopić, jak trzimać tyn miecz. Take paciuloki jak ty trzimajōm go we dwōch rynkach. To je blank gupie i niy rōb tego wiyncyj.
W Gothica jeszcze nie grałem, szczególnie tego śląskiego, bo go jeszcze nie ma, ale go właśnie dla Was przygotowujemy. Przeczytamy specjalnie dla Was po śląsku, tak jak umiemy.
A i słuchaj jeszcze tego. Czasym sie tak trefi, że jak ciulniesz, to rŏz, a dobrze. Trefisz go kaś tukej abo tam i krew sikŏ jak pierōn. Bydziesz sie ciuloł wiyncyj, to sōm zobŏczysz.
Grejcie i bis gleich.